Siemaneczko ziomale, ja jestem Xtymilek, Xpompa, ale jesteśmy dzisiaj na party, no, nie na Skywarsach, ale sorki, że nie nagrywam serii ze Skywars, no i, ale dzisiaj nie jestem sam. Przywitaj się, człeku.
Siemka.
No,
Ło, doskoczyłem.
więc co by tam można powiedzieć? Sorki, że tak długo nie nagrywałem, bo to przez szkołę i tak dalej, różne sprawy prywatne i tak dalej. No. I chciałbym was tak serdecznie przeprosić i poprosić też, żebyście przy tym odcinku tak koniecznie poprosić przynajmniej o 20 łapek w górę, tak bardzo, tak z serduszka mego poprosić o tej buźki, o, no. No.
Nie.
Nie wiem, co tam gadać jeszcze.
O.
O, jesteś. Różowy, różowy. Kurde, dobra, ja będę to przechwycać. To widzimy się w następnej rundzie.
Dało się.
Dobra, jesteśmy w kolejnej rundzie.
Dobry jest tutaj.
Teraz są pociągi, o ile się nie mylę. To czy...
Patrz do wagonika, gdy muzyka się zatrzyma. Kto pierwszy, ten lepszy.
No właśnie.
O, ładnie.
No właśnie. No. Więc życzę miłego oglądania. Może... Troszkę laguje. Tam 10 FPS. O Jezus, jakie lagi straszne. Wow, wow, tam jest, tam jest, tam jest, tam jest. O kurde, usiądź. Siedzę, dobra. Ja siedzę.
A! Usiądź. No przecież siedziałem w tym!
Siedzisz? Dobra.
Ja nie siedziałem w tym, no ludzie!
Serwer go oszukał. Kurde.
Ja nie mogę. Za kupa.
Ja nie zdążę. Dobra, więc widzimy się w kolejnej rundzie.
Ja
BOOM! Dobra, jesteśmy na następnej rundzie.
czemu mam minus 80?
To jest... Poczekaj, patrzę, jak najdalej patrzę, gdzie jest,
Patrz, gdzie leżysz, tak?
leżysz, <laughs> leżysz. O ja pierdzielę, jakie lagi, człowieku, ja tu nie mogę przechodzić. Kurde, nyga, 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 nyga.
No kurde, strzeliło mnie. Kurde. A, kurde. Kliknąłem. Kurde.
Kurde, wybuchło mi ten...
No nie.
Aha, nie no, dobra, siódme miejsce, spoko, jolo.
9. miejsce. Kurde.
Dobra, ja siódme. <laughs> O, teraz wyścigi uliczne.
Dobra. Zielone, czerwone.
Zielone, czerwone, E.
Nie bądź Daltonem. O nie.
Nie bądź Dalton. Dobra.
Już nie wiem, o co chodzi, ale już się boję.
No, może jak masz czerwone, masz zielone, to biegnie, powoli zatrzymujesz, a jak masz czerwone, to już musisz stać.
Dobra, ja już jestem któryś tam. O, jestem daleko, chyba nie będę i tak pierwszy.
Ale nie zakumałem na początku i przegrałem.
No dobra, piąte miejsce, więc nie jest coś źle.
Kur! Nie wierzę.
Ale słuchajcie, może następny odcinek tak przerwę, tak przepraszam, ale nie będzie, zmienię serię. Tamtą oczywiście kiedyś tam się dokończy ze Skywarsów, ale nakręcę serię CS 1.6. Nie wiem, piszcie w komentarzach, czy wam by się podobała taka seria, żebym mógł nagrywać właśnie z tym kolegą, bo my dobrze gramy. No. Więc piszcie w komentarzach, czy byście chcieli właśnie taką.
Kurwa. No nie!
A w ogóle jeszcze chciałbym was tak gorąco zaprosić.
Kurczę!
Jutro będzie stworzona chyba strona taka z tym kolegą, bo stworzymy serwerze, stworzymy właśnie stronę na fejsie o CS 1.6 i Go połączenie. I zapraszam do, trzeba, to czy tam rekru będzie parę zasad, żeby się dostać do rekru właśnie, żeby zdobyć rekru. To będzie trzeba być około tak mikro, ogar ze snajperki, no i przegrałem. Ogar ze snajperki, mikro plus 12, ogar właśnie i
Tak jak my dokładnie.
zapraszam do grupy CS 1.6 i wymagany CS oczywiście.
Kurde. Blisko było
O, koniki chyba. Ojeju, jeju, laga. Tak. Masturbacja. <laughs> Say what? Panie, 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 pierwszy, trzeci jestem. Ale tu z panami się jeszcze ścigam. Pani policjantko, jaki mandat mi dzisiaj wystawisz? Policjantku. Dobra, ja już na pewno nie będę pierwszy. To jest 100% pro nice. O, co za jakąś Kurde, jak puścili tu Jasia, to się nie mogę na niego napatrzeć, kurde. I się zawsze lampiłem na niego i kurde waliłem w słupa. Tu można właśnie... To tak podpowiadam.
Szóste miejsce, dobrze, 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 dobrze. O, TNT, poczekaj, to trzeba dawać prawym przyciskiem na TNT na różnych typów. Rozumiesz?
To ja wiem.
Że jeśli masz blisko typa, to naciskaj na niego prawym i oddajesz mu TNT. A jeśli nie masz TNT, to po prostu uciekaj przed innymi, bo ja nie mam akurat. A jednak mam.
Kto ma? A, on ma!
Makumba, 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 ska. Polska, Afryka, Afryka, Polska. BUM!
Uff, ale szczęście.
Bomb, bitch.
A, biegnie!
Kurwa, dobra.
Kurde!
Widzimy się w poprzedniej rundzie.
Kurde!
BUM! Dobra, jesteśmy teraz na kolejnej takiej fajnej arence. Tu trzeba strzelać z łuków. No, zabij innych graczy z łuku. Nie daj zabić się innym. No dobrze. Spróbujemy nie daj się w sercu. Dobić. I kto widocznie się na mnie nie kampi. Może dzisiaj jeszcze ten film będzie, ale po tej chyba ręce i po tej jeszcze jednej. Nie, po tej ręce to już będzie chyba koniec nasz.
Kurde!
Ja sobie to postoję, pozdobywam strzały i...
Ja pierdolę.
Bo lubię... Ja i tak będę mieć tak dużo strzał, żebym mógł się skampić. Ty panie, siema, elo. O, ktoś tam. What the fuck, what the fuck, no way. No way. Let's go. O, to lol, nie zauważyłem. Dobra, a więc tak. To by było już raczej koniec, bo raczej chyba już nie zdążymy. O nie, nie o to, nie o to, to. Halo?
Halo?
Szymon, bo to będzie już koniec, znaczy będę się żegnał. A więc proszę, zostawcie łapkę w górę, tak jak właśnie prosiłem was, żebyście dobili 20 łapek w górę, to będzie motywacja dla mnie, żeby nagrywać częściej. Przywitaj się tu, stań obok mnie. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału i tak jak właśnie zapraszałem do strony, dopiero ta strona jutro powstanie, ale do strony na Facebooku. Ja podam to może w opisie właśnie dzisiaj albo jutro. No. Więc żegnam się z wami. Ty też się pożegnaj. Chodź tu do mnie, weź tak łapę. Dobra, to nara.
Siemanko.